Cześć, jestem Karolina i uczę się w drugim liceum.
Hej, mam na imię Gosia i jestem uczennicą drugiego L O w Białymstoku, konkretnie drugiej klasy o profilu menedżerskim. Jest to świetny wybór y, dla osób o zmyśle przedsiębiorczym, które interesują się naukami ekonomicznymi i mają umiejętności organizacyjne. Również będzie to świetny wybór dla tych osób, które chciałyby rozszerzać matematykę, ale z fizyką im nie za bardzo po drodze.
Na maturze w zakresie rozszerzonym zdajemy matematykę, geografię oraz język angielski. Oprócz zwykłych przedmiotów nasza klasa ma również inne, takie jak język angielski w biznesie oraz ekonomia, które są dodatkowe i bardziej praktycznie przygotowują nas do późniejszego życia.
Oczywiście oprócz języka angielskiego mamy do wyboru również inne języki obce, takie jak francuski, niemiecki czy rosyjski.
Zdobywamy również wiedzę dzięki współpracy naszej szkoły z uczelniami wyższymi w całej Polsce.
Zajęcia organizowane przez szkołę pomagają nam w przygotowaniu się na konkursy i olimpiady, takie jak Olimpiada Matematyczna czy Olimpiada Wiedzy Ekonomicznej. Profil ekonomiczny będzie interesującym wyborem dla każdego z Was, który planuje pójść w przyszłości na studia o profilu ekonomicznym, matematycznym, marketing lub zarządzanie. Mam nadzieję, że już we wrześniu spotkamy się tutaj wszyscy razem i wybierzecie profil matematyczno-geograficzny.